Dzień dobry, Anna Trenowska, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania piątkowego wydania Kuriera Ostrowieckiego. Dzisiaj obchodzimy Międzynarodowy Dzień Pielęgniarek i Położnych. Z tej okazji włodarze powiatu postanowili osobiście złożyć życzenia pielęgniarkom pracującym w ostrowieckim szpitalu.
Chcieliśmy złożyć życzenia wszystkiego najlepszego tak bardzo potrzebnej i tak bardzo docenianej przez nas wszystkich grupie zawodowej. To wy w momentach, kiedy my wszyscy czujemy się bezradni, niesiecie nam pomoc, to dzięki wam nasz pobyt w szpitalu, w przychodniach jest zawsze takim pobytem, który dzięki wam mamy nadzieję, że wyzdrowiejemy, to wy pomagacie nam w cierpieniu, to wy również niesiecie tą służbę, bo tak naprawdę to nie jest to zawód, jest to służba dla drugiego człowieka. Doceniając to dzisiaj, ale doceniając to również na co dzień, chciałem życzyć całej rzeszy pielęgniarek, którą pani tutaj reprezentuje, takie życzenia wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia. W tym miejscu to bardzo ważne życzenia w szpitalu, żebyście tą służbą, którą dla nas pełnicie, były podbudowane, żebyście tą służbę mogły pełnić dla nas jak najdłużej, żebyście mieli dla nas jako dla pacjentów dużo cierpliwości, dużo wyrozumiałości. My naprawdę doceniamy waszą pracę, natomiast no, człowiek chory różnie się zachowuje i to wymaga od was bardzo, bardzo, bardzo dużo cierpliwości, bardzo dużo takiego oddania. Dziękujemy za to, że jesteście z nami w chwilach, kiedy no, jest nam szczególnie ciężko i szczególnie trudno. Te życzenia dla was i dla całych rodzin, bo ta służba to często praca również w soboty, w niedzielę, praca w nocy, więc wasze rodziny też muszą to zrozumieć, że wasze wyzwania, wasze poświęcenie dla drugiego człowieka tego od was wymaga, za co my serdecznie dziękujemy i jesteśmy tutaj z życzeniami dla całego personelu.
Dziękujemy bardzo w imieniu koleżanek, pielęgniarek i położnych. Bardzo dziękuję, panie starosto, za życzenia i za pamięć. <laughs> Bardzo dziękuję.
Byliśmy w ubiegłym roku po raz pierwszy i chcemy, żeby to już była taka tradycja na stałe.
Składamy dzisiaj życzenia wszystkim pielęgniarkom i położnym w szpitalu powiatowym. Natomiast chciałbym, żeby ten symboliczny kwiatek, który będziemy wręczać pielęgniarkom i położnym, był wyrazem uznania dla wszystkich pielęgniarek, wszystkich położnych wykonujących ten zawód. Tych, którzy dzisiaj nie ma na zmianie w szpitalu, kiedy dzisiaj będziemy składać te życzenia, jak również wszystkim tym, którzy wykonują ten zawód, ciężki, trudny zawód, odpowiedzialny zawód w innych jednostkach służby zdrowia. Składamy wszystkim pielęgniarkom i położnym serdeczne życzenia sukcesów w wykonywanych przez nich czynnościach.
Po złożeniu życzeń starosta Zbigniew Duda i wicestarosta Eligiusz Mich odbyli obchód po szpitalnych oddziałach, wręczając pielęgniarkom kwiaty i częstując je słodyczami.
Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Opieki Zdrowotnej imienia Andrzeja Górnisiewicza realizuje projekt Edukacja, Trzeźwość, Świadome Macierzyństwo. Celem nadrzędnym projektu jest podniesienie świadomości dotyczącej życia w trzeźwości wśród uczniów szkół ponadgimnazjalnych i studentów.
Projekt będzie realizowany przez stowarzyszenie wspólnie z Wyższą Szkołą Biznesu i Przedsiębiorczości oraz Centrum Kształcenia Ustawicznego.
Traktujemy ten temat bardzo poważnie, stąd też zwróciliśmy się do tych dwóch ośrodków po to, aby wykorzystać wartości intelektualne ośrodków naukowych, bo tak traktuje Wyższą Szkołę Biznesu i Przedsiębiorczości. Zresztą nasza współpraca trwa już od wielu lat, kiedy wspólnie organizowaliśmy pierwsze Ostrowieckie Dni Promujące Zdrowie i tak przez lata razem współpracujemy. Nadarzyła się też taka okazja, co by wzmocnić i pokazać nasze więzi, nasz dorobek dotychczasowy na przestrzeni lat. Oczywiście jest to również zasługa pani doktor Maliszewskiej-Pierścińskiej, która jest bardzo aktywną osobą w Ostrowieckim Ośrodku na polu naukowym, ale także i z takich działań społecznych. Stąd też to skojarzenie tych instytucji, ale przede wszystkim osób.
Od 20 lat w Wyższej Szkole Biznesu i Przedsiębiorczości prowadzony jest kierunek pedagogika. W ramach tego kierunku mamy specjalność pedagog w zakresie resocjalizacji i profilaktyki uzależnień. W związku z tym Mamy duże doświadczenie, dużo specjalistów, którzy będą wspierać tę inicjatywę.
W ramach projektu zostaną przeprowadzone kampanie edukacyjne na temat profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych z naciskiem na szkodliwość spożywania alkoholu przez kobiety ciężarne.
Podczas trwania projektu chcemy przeprowadzić kampanię informacyjno-edukacyjną wśród zainteresowanych tym właśnie projektem szkół i w ramach tej kampanii będą między innymi prowadzone prelekcje przez specjalistów, którzy zajmują się właśnie profilaktyką, zwłaszcza profilaktyką uzależnień. Chcemy nakierować naszą uwagę przede wszystkim na młode matki i na uświadomienie im, że w momencie, kiedy odpowiadają nie tylko za siebie, ale również za inne życie, powinny mieć to właśnie na względzie i powinien być to ten czynnik, który przede wszystkim zniechęci ich i odstraszy skutecznie od alkoholu. Natomiast badania, których wyniki znamy, no niestety są przerażające. Okazuje się, że w tym momencie badamy już nie tylko spożywanie alkoholu, ale po prostu upijanie się przez młodych ludzi, w tym młode matki. I trzydziestoparoprocentowy odsetek badanych młodych ludzi z wielu województw w Polsce tylko twierdzi, że nigdy w życiu się nie upił, więc te statystyki są naprawdę bardzo zatrważające. No i oczywiście trzeba podejmować działania, które będą skutecznie zniechęcać.
Chciałbym również, aby dla młodych ludzi była to także przygoda. Zamierzamy również zorganizować prelekcje, konferencje. Zaprosiliśmy przedstawicieli z firmy Komar z Krakowa, żeby zaprezentowali swoje wyroby, swoją ofertę, która wspomaga też kobiety w procesie ciąży. W związku z czym myślę, że będzie to nie tylko ciekawa inicjatywa dla młodzieży, ale także z dużym pożytkiem. Zresztą na zakończenie całego projektu przewidziane są liczne ciekawe nagrody, stąd też zachęcamy młode dziewczyny, młode kobiety do udziału w naszym projekcie, a na stronie internetowej i w prasie, w mediach dostaniecie Państwo pełną ofertę do tego zadania.
Zainteresowani tematem projektu będą mogli także wziąć udział w konkursie na esej. Projekt zwieńczy konferencja podsumowująca przeprowadzone działania.
Kolejnym działaniem w ramach projektu będzie napisanie eseju przez zainteresowanych uczniów, oczywiście pod opieką ich nauczycieli, oscylującego wokół tematu edukacja, trzeźwość, świadome macierzyństwo. Także na tę pracę będziemy czekać do 31 maja, natomiast całość projektu zwieńczy konferencja podsumowująca, którą zaplanowaliśmy na październik.
Blisko 112 tysięcy złotych straciła mieszkanka Ostrowca, którą oszukał człowiek podający się za policjanta. Do 78-latki z Ostrowca zatelefonował w poniedziałek mężczyzna podający się za policjanta. Mówił, że rozpracowuje hakerów okradających konta bankowe. Ostrzegał, że pieniądze kobiety mogą być zagrożone i zapewniał, że zna sposób, jak je ochronić, a do tego może ona pomóc w schwytaniu złodziei. Nie podejrzewając niczego złego, kobieta postąpiła według wskazówek dzwoniącego. Założyła konto z maksymalnym limitem wypłat, wyznaczyła do kontaktów numer telefonu podany przez rzekomego policjanta i przekazała mu numer PIN. Na konto przelała oszczędności trzymane do tej pory w różnych innych miejscach. Dzień później, po rozmowie z synową, 78-latka zorientowała się, że mogła paść ofiarą oszusta. Za późno. Pieniądze zniknęły z konta. W czwartek na wspinalni strażackiej przy Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Ostrowcu spotkali się najlepsi specjaliści od drabiny hakowej wśród polskich strażaków. Przez 2 dni będą oni rywalizować ze sobą o Puchar Komendanta Głównego Państwowej Straży Pożarnej w ramach 11. edycji ogólnopolskiego turnieju czterech wspinalni w drabinie hakowej.
Tegoroczne zawody rozgrywane są w niezmienionej formule, tak jak w latach poprzednich. W pierwszym dniu zawodów konkurencje odbywały się na obiektach Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Nisku oraz Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Ostrowcu. W drugim dniu zawodów uczestnicy przejadą do Puław oraz Kozienic, gdzie odbędzie się finałowa rywalizacja. W turnieju bierze udział 75 zawodników reprezentujących Komendy Wojewódzkie Państwowej Straży Pożarnej oraz Centralną Szkołę Państwowej Straży Pożarnej w Częstochowie. Dla strażaków to nie tylko rywalizacja sportowa, ale także możliwość podniesienia swoich umiejętności.
Nie ma nigdy dość ćwiczeń, nie ma, to doskonalenie w każdym aspekcie, czy w pływaniu, czy w drabinie hakowej. Każda działalność podnosząca sprawność fizyczną tylko służy temu, żeby ten strażak podczas tych działań interwencyjnych, w codziennej działalności interwencyjnej był jeszcze bardziej skuteczny. Tylko o to chodzi. Tu nie chodzi o żadne popisy, o żadne popisywanie się, natomiast chodzi o to, żeby w każdym aspekcie podnosił tą sprawność fizyczną, która ma służyć temu, żeby skutecznie prowadził działania ratownicze. Tylko o to chodzi.
Wprawdzie dzisiaj strażacy nie używają już drabin hakowych w ratowaniu życia w pożarach, ale dla wielu z nich jest to możliwość sprawdzenia się w rywalizacji z kolegami. Jest to również podtrzymanie strażackiej tradycji.
Ta konkurencja drabin hakowych, ona jest usytuowana w tych dyscyplinach sportu pożarniczego. Jest to Uprawiana we wszystkich jednostkach i niewątpliwie te tradycje są utrzymywane od wielu lat. Tu jest 11. edycja tego turnieju czterech wspinalni, natomiast to już będą przygotowania do 34. Mistrzostw Polski w sporcie pożarniczym, które odbędą się w dniach 21-22 czerwca w Częstochowie. Czyli jest to jeden z etapów przygotowań do Mistrzostw Polski w sporcie pożarniczym.
Jak podkreśla Andrzej Raczyński, zmagania w konkurencji drabin hakowych są bardzo wymagające.
Kilka elementów jest bardzo trudnych. Wysoka sprawność fizyczna, którą musi prezentować każdy, ale jest to konkurencja niezwykle techniczna, w której jest bardzo wiele elementów jest, gdzie zawodnik musi te umiejętności uzyskać podczas żmudnego treningu. Tutaj ta obcowanie ze sprzętem, obcowanie z drabiną hakową, ale radzenie sobie również z wysokością 10,5 metra, to na takiej wysokości jest parapet na trzecim piętrze, jest to niebagatelna wysokość. Naprawdę trzeba mieć ogromne umiejętności techniczne, ale i fizyczne, żeby po prostu najnormalniej w świecie nie spaść z tej wspinalni. Także tutaj wielka odwaga, wielkie umiejętności, to determinuje to, że ktoś jest lepszy, ktoś jest lepiej przygotowany i uzyskuje w końcu lepszy wynik.
I to już wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę, życzę spokojnego, udanego weekendu. Miejmy nadzieję, że pogoda będzie dla nas łaskawa. A kolejne nowe wydanie Kuriera w poniedziałek o stałej porze. Serdecznie zapraszam.